Zastraszać tych ludzi. A więc
A czy pan mówi o tym co lekko przecwelonym? O tym pan mówi, panie Pawle?
tak, tak, o Rafale.
Ale, ale nie, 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 nie to, to z tym Rafałem dajmy Sesiana, ale lekko przecwelony, ja nie wiem, dlaczego wy wszyscy internauci jesteście tacy wyrozumiali, bo on kurwa nie jest lekko przecwelony, to jest pełny cwel.
No tak, no, to, to chodzi o tą wyrozumiałość, chodzi o to, że, że ja wyznaję zasady, żeby się nie dać wciągać w jego grę, bo on...
Ale ja mam wyjebane na niego, panie Pawle, to jest dla mnie żulik.
No tak, ale wie pan, no to, to, to do, do niego nie dociera absolutnie. To jest człowiek, który
Dotrze, dotrze, panie Pawle, dotrze mu do samej kątnicy.
rzeczywistością. Ale jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że ludzie, którzy powinni być na tym pogrzebie, tak zwani opiekunowie, yy, zamiast być na pogrzebie, to działali na mediach tam społecznych, na wykopie i tak dalej, yy, robiąc tam różnego rodzaju afery, a więc na to mieli czas, nie mieli natomiast czasu pojechać na pogrzeb.
Tak. Jest, są pozdrowienia dla pana tutaj od internautów.